Dzień dobry, kochani. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o czymś bardzo miłym, o czymś bardzo takim przyjemnym, co zauważyłam, a coś ostatnio przyciągają mi po prostu kamienie. Kwiaty i kamienie. I jakoś tak pchało mnie do zakupu pewnych kamieni, na przykład z tej maszyny z serduszkami w różnych kolorach, które to zostały wykonane z różnych kamieni. Zakupiłam właśnie za dwa euro z tej maszyny to serduszko, a później sobie pomyślałam, przecież takie serduszka też są w formie wisiorków. <laughs> Więc poszukam trochę po internecie, na, do Amazonu weszłam i tam trochę przeglądałam tych stron i przykuły mnie oferty, dwie oferty, a mianowicie za dziewięć euro taki wisiorek z rzemykiem, tylko tyle, że w dziesięciu sztukach, <laughs> dziesięć różnych kolorów, dziesięć różnych kamieni, więc za jeden wisiorek wychodzi jedno euro, <laughs> jakby tak pomyśleć, po, po, policzyć. Tylko tyle, że trzeba kupić wszystkie dziesięć za dziewięć euro. No i oprócz tego też bardzo zachwyciła mnie bransoletka. Już ją pokazuję, tylko psa tutaj trochę ujarzmię, bo za bardzo dokazuje. <laughs> Ta tutaj, ta niebieska. Ta niebieska taka, z serduszkiem. Ta niebieska i ma takie plamki. I te plamki trochę jakby naśladują kulę ziemską. <laughs> Takie wrażenie się ma, kiedy ogląda się właśnie tą bransoletkę, jakby te plamki naśladowały trochę właśnie naszą ziemię. Bardzo mnie to zachwyciło, bardzo przyciągnął mój wzrok. Bransoletka kosztuje pięć i pół euro, także no, nie ma jakiegoś tam szczególnie dużego wydatku. No a to to jest prezent od mojego synka, który właśnie tak zrobił mi, mi niespodziankę i <laughs> sprezentował mi bransoletkę, to ją noszę. A ta właśnie mnie bardzo zachwyciła. No wygląda, jakby kule ziemskie po prostu były zrobione. I tylko ze względu na, na wygląd e, kupiłam właśnie bransoletkę i ten i zestaw tych wisiorków. Później dopiero poczytałam <laughs> właśnie po tym, kiedy założyłam najpierw wisiorek, tak jakoś lepiej się poczułam, a jak do tego jeszcze założyłam bransoletkę, to poczułam się naprawdę dobrze i tak się zdziwiłam. Co jest? Przypadek? <laughs> Ściągnęłam bransoletkę, odłożyłam na bok, patrzę, o rany, poczułam się troszkę gorzej. Założyłam ją z powrotem, patrzę, o kurczę, nie ściągam. <laughs> Już jej nie ściągnę. Także ta bransoletka W połączeniu tutaj z tym kamieniem, z tym wisiorkiem, on, to wszystko jest zrobione z kamieni szlachetnych, jakoś tak poprawiają przepływ energii w moim organizmie. I trochę poczytałam i się okazało, że ta bransoletka wykonana jest właśnie z kamieni szlachetnych leczniczych, leczniczych. No i ametyst też jest kamieniem, który nosi energię. Trochę też poczytałam z jogi i się okazuje, że ten taki kamienie takie w niebieskiej barwie, w takiej błękitnej, turkusowej, otwierają czakrę gardła, a kamienie tutaj te takie fioletowe, jak ametyst, otwierają czakrę korony. <laughs> Czyli to, co dla Was ostatnio robię, e, prezentacja właśnie tych pozytywnych słów, e, które to e, płyną z kart. Losujemy sobie karty z różnymi pięknymi słowami e, i to, co właśnie do Was mówię, tak jak interpretuję te karty, to tak jakby te kamienie właśnie turkusowe plus ten fioletowy jakby jeszcze dodatkowo wzmacniały te moje umiejętności czytania tych kart. <laughs> Piotrek, cześć. E, także linki do, e, jeżeli sami chcielibyście sobie właśnie zakupić wisiorek z, ame, z ametystu i ten turkusowy, tą turkusową bransoletkę, która otwiera właśnie czakrę gardła, to linki zapodaję na dole. Dodatkowo ta bransoletka była, miała przepiękne zdanie dołączone, kartkę taką z pięknym pismem i zdanie było takie, że chwyciło mnie za serce. Także nie tylko uroda bransoletki mnie przyciągnęła, ale też wyjątkowo piękne słowa. Czasami zapominasz, że jesteś wspaniała. To jest twoja przypominajka. <laughs> Czyli ta bransoletka niebieska ma być przypominajką, że jestem wspaniałą osobą. <laughs> Także no, przepiękny ten tekst. Bransoletka sama piękna, wisiorek tutaj też bardzo piękny. I chciałam właśnie podzielić się z wami radością związaną właśnie z moim takim zakupem. Niby takie małe coś, a tak bardzo cieszy. <laughs> No i jeżeli właśnie czujecie się źle i czujecie na przykład, że jakiś jest, jakaś jest blokada energetyczna, że jakoś czakry są albo e, przymknięte, albo za bardzo otwarte i trzeba wyregulować ich pracę, no to pomyślcie właśnie o, o kamieniach szlachetnych. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że kamień cytryn też w formie wisiorka bardzo przykuł moją uwagę. Zakupiłam go, ale czas dostawy jest bardzo długi. Przyjdzie tak koniec września, początek października, I dopiero wtedy będę mogła go zakładać i Wam się pokazywać, e, chociażby na e, czytaniu kart dla Was. E, jak macie pytania, to zadawajcie. <laughs> Nie pytajcie o pozwolenie, po prostu pytajcie. E, no, kochani, także e, linki do, do tych produktów zostawiam właśnie pod tym live'ikiem, jak e, zachęciłam do zakupu. Od razu mówię, że to nie jest żaden tam odcinek sponsorowany. Po prostu dzielę się moimi wrażeniami. E, te kamienie jakoś tak dobrze na mnie podziałały. Jakoś czuć, że, że no, czuję się lepiej, kiedy są przy mnie. <laughs> Dobrze, kochani. Nie ma innych pytań. Także życzę Wam e, wspaniałego popołudnia. Em, mam nadzieję, że em, zachęciłam do zakupu lub do pomyślenia nad kamieniami, nad, nad ich dobroczynnym działaniem. Jakoś tak zawsze myślałam, że to jakieś takie tam czary mary, wiara w nie wiadomo co. Ale jak zakupiłam i wcale nie myślałam o tym, że, że to ma mi czym, czemuś tam służyć, tylko po prostu spodobał mi się wygląd <laughs> i chciałam coś takiego mieć, taką ozdóbkę. I kupiłam i poczułam, jak, jak po prostu lepiej się poczu-, że lepiej się poczułam, tak no, tak energetycznie jakoś, tak oddech mi wrócił, tak spokojniejsza się zrobiłam, tak mi lepiej się zrobiło. I jednak te kamienie działają. <laughs> To nie jest jednak jakieś czary mary, nie wiadomo co, tylko no coś w tym jest, coś w tym jest. Zachęcam do wypróbowywania, jeżeli e, macie na to ochotę. Mam nadzieję, że te moje kamienie otwierające czakrę korony i czakrę gardła e, pomogą w kolejnym e, czytaniu pozytywnych słów z kart. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pa!